Tu jest burdel na kółkach. Menelu, widzicie państwo, tutaj jest tyle menelu.
Maciek.
No, komentujemy dla państwa.
Zawołałem piwo!
Ej, cicho!
No dawaj piwo!
Tutaj
Piwo, piwo!
tu jest Wiolka.
Piwo, piwo!
Wiolka była tam w roli głównej. Tutaj widzimy miejsce. O, otóż ten osobnik,
Tam była, tam była pakernia.
Gwałcą cię!
ten otóż osobnik upadł na to całe miejsce, zrobił wielką dziurę.
Dlatego jest takie kółko.
Jest wielkie kółko pomiędzy nami. Każdy myślał, że to U F O wylądowało, ale to tylko ziemniak usiadł na polance. Dziękujemy państwu.
O, o, dobra, kanapka!
Dawaj te paski, ja ci podtrzymam. Dzień dobry.
Właś tam ty idź!
Ja się do was nie przyznaję.